Wydaje się także, o tym jeszcze kilka słów powiem przy kolejnym punkcie, że podniesienie o 2 punkty procentowe składki po stronie pracodawców dzisiaj, przynajmniej na czas kryzysu, ja nie wiem, co zrobią moi następcy, ale dlatego mówimy o tej kadencji, o 4 latach, że na ten czas podniesienie tej składki wydaje się, że w sposób niewielki spowoduje domknięcie strumienia pieniędzy, które mogłyby się znaleźć na rynku, ponieważ dzisiaj tak to oceniamy i statystyki są tutaj dość jednoznaczne. Dzisiaj firmy, przedsiębiorstwa nie są skłonne ze względu na to kryzysowe zagrożenie wydawać pieniądze. I dlatego jest duże prawdopodobieństwo, że istotna część środków, która wpłynie do budżetu państwa z tytułu podwyższenia składki o 2 punkty procentowe, to są pieniądze, które w innym przypadku leżałyby raczej na lokatach niż pracowały w gospodarce. Mówimy o tym czasie kryzysowym.
Sama pani słyszała? Ten człowiek w życiu słowa prawdy nie powiedział.